Dzień dobry, Adam Kanik, Beskidzka T V. Dziś moim gościem jest pan Przemysław Koperski, świeżo nominowany podsekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury. Witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, no trzeba przyznać, że zaliczył pan wyjątkowo miękkie lądowanie, bo w wyborach się niestety nie udało, rzutem na taśmę się pan do Sejmu nie dostał, jednak kilka miesięcy później dostaje pan propozycję z ministerstwa. No jakie to jest uczucie?
E, trudno nazwać to lądowaniem, ponieważ obszar, którym zajmuje się Ministerstwo Infrastruktury, jest niezwykle kluczowe, niezwykle wrażliwe, bardzo dużo, bardzo dużo pracy. Wierzę, że uda się wykorzystać moją obecność w ministerstwie, żeby te sprawy, dla, które dla, dla naszego regionu są ważne, dla województwa śląskiego, dla, dla Bielska-Białej, dla Cieszyna, dla Żywca, dla Pszczyny, stawiać w, wysoko w hierarchii spraw, które należy zrealizować. Ale ja lubię wyzwania, lubię ciężką pracę, także cieszę się na nią. I jestem gotowy do, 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 do pracy. Od kilku dni ta praca już trwa i mam nadzieję, że te cele, które przed ministerstwem stawia premier Tusk i, i przede mną minister Klimczak, będą zrealizowane.
No tak może trochę zaczepnie zacząłem, natomiast chodzi o to, że mimo wszystko w rządzie pan się znalazł i może pan dalej działać na rzecz tutaj regionu, prawda?
Tak, lewica jest, tak zresztą tak jak planowaliśmy, tak jak zapowiadaliśmy, że jeżeli te siły demokratyczne w naszym państwie wygrają wybory, tak się stało. Zawiązaliśmy koalicję piętnastego października wspólnie z Koalicją Obywatelską, z, z Trzecią Drogą i, i oczywiście w tym układzie jest również lewica, to, to, to będziemy współtworzyć wspólnie rząd. I dzisiaj lewica jest częścią tego, tego rządu. Z lewicy wicepremier Krzysztof Gawkowski plus praktycznie w każdym ministerstwie jedna osoba. To pozwala nam z taką, z dużym optymizmem myśleć o, o naprawie naszego kraju, ale również o tym, żeby realizować program lewicy, z którym szliśmy do wyborów. A ja chcę przypomnieć, że te, te, te sprawy dotyczące również infrastruktury są ważnym elementem naszego programu.
Mhm. A jeśli chodzi właśnie o pańską osobę, gdyby nie ta propozycja, to jakie pan miał plany zawodowe?
E, Kilka ciekawych propozycji w związku z wygranymi wyborami oczywiście się pojawiło, ale w sytuacji, kiedy, kiedy tą propozycję otrzymałem, to, to trudno było jakby specjalnie długo się zastanawiać i jest szansa, żeby coś dobrego zrobić dla, dla Polski, dla regionu i dlatego to wyzwanie jakby przyjąłem, ale nie ukrywam, że były różne, różne <laughs> rozmowy w różnych obszarach i cieszę się, że, że, że mam szansę pracować w dobrym, ciekawym zespole i realizować naprawdę wielkie przedsięwzięcia w naszym kraju.
W wyniku niedawnych wyborów niestety bielska lewica nie ma reprezentanta w Sejmie. No i jak pan się do tego odniesie, bo też kiedyś pan zapowiadał, że no, to się musi zmienić. Był pan jedynym długo przedstawicielem lewicy, no i niestety się nie udało.
No taki był wynik, taki był wynik wyborczy, że faktycznie w Bielsku-Białej, w Cieszynie, w Pszczynie, w Żywcu lewica miała bardzo dobry wynik i, i, i ten generalnie na terenach miejskich bardzo dobrze nam poszło, ale niestety były takie obszary, w szczególności na Żywiecczyźnie, gdzie na terenach wiejskich ten wynik Konfederacji był lepszy. To przełożyło się na, na ostateczny rezultat. trzysta osiem głosów więcej otrzymała Konfederacja niż Lewica. I mówimy tutaj o wynikach powyżej blisko trzydziestu pięciu tysięcy oddanych głosów. I trzeba jakby przyjąć z pokorą ten wynik wyborczy. Oczywiście był to taki wynik jakby słodko, czy gorzko-słodki, bo z jednej strony tego mandatu Lewica tutaj nie utrzymała, strona demokratyczna nie utrzymała. Poszedł on do Konfederacji, co, co jakby z wielkim smutkiem, z wielkim żalem to przyjąłem i, i, i myślę, że też spora mieszkańców, spora część mieszkańców też jakby ze smutkiem to, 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 to przyjęła, ponieważ była rato, próba ratowania jakby trzeciej drogi. Pamiętamy o tym apelu z jednej strony premiera Tuska, z drugiej strony prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Chodziło o to, żeby trzecia droga przekroczyła ten, tą barierę ośmiu procent dla, dla koalicji. Część osób również o sympatiach lewicowych potem sygnalizowało, że, że, że tak, że tutaj odpowiedzieli na ten apel.
Że jednak trzecia droga.
No ale gdyby wiedzieli, że, <laughs> że ten mandat trafi do Konfederacji, to, to na pewno by zagłosowali na lewicę. No, ale takie są rozstrzygnięcia, takie są, takie są wyniki tych wyborów. A wynik dlatego gorzko-słodki, bo, bo, bo z drugiej strony Lewica jest częścią koalicji piętnastego października, współtworzymy rząd Donalda Tuska. Ja jestem częścią tego rządu i wierzę, że te nasze elementy programowe i to, z czym szliśmy do wyborów, uda się skutecznie realizować.
No właśnie, jak pan, jak pan uważa, bo wydawałoby się dwie mocne kandydatury, Przemysław Koperski, Magdalena Madzia na liście Lewicy. Co poszło nie tak? Czy może kampania była zbyt miękka? Nie wiem.
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem na początku, część osób odpowiedziało na apel premiera Tuska, prezydenta Kwaśniewskiego. Była szansa na to, żeby opozycja demokratyczna przejęła w Polsce władzę. Odbyło się to trochę kosztem wyniku lewicy, ale najważniejszy jest ostateczny rezultat, że Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica została odsunięta od władzy, przestaje szkodzić Polsce ten układ prawicowy i dzisiaj jesteśmy w trakcie naprawy naszego kraju.
Czy w takim razie Lewica zamierza się jakoś mocniej zaangażować w wybory samorządowe?
Czekamy jeszcze. Dzisiaj jesteśmy w przededniu posiedzenia Sejmu. W trakcie tego posiedzenia Sejmu będą również spotkania liderów nie, i będą decyzje na temat potencjalnych wspólnych koalicji wyborczych na wybory samorządowe. Pewnie więcej będziemy mogli powiedzieć w przyszłym tygodniu, czy będziemy startowali pod szyldem Koalicja piętnastego października. Ja uważam, że to jest ciekawe rozwiązanie i myślę, że też jest takie oczekiwanie społeczne. No ale jeżeli nie będzie na to jakby zgody partnerów, to, to my jako Lewica jesteśmy też gotowi do mm, innej formuły startu. Na pewno myślimy tutaj o samorządzie województwa. Jeżeli chodzi o szczebel miejski, czy szczebel powiatowy, czy szczebel gminny, to już poszczególne osoby, poszczególne jakby organizacje koła same decydują, w jakiej formule będą startować, ale najprawdopodobniej będą to komitety lokalne.
Mhm. No, wspominał pan w jednej z naszych rozmów telefonicznych, że Lewica w razie czego ma swojego kandydata na prezydenta Bielska-Białej. Kto to taki? Czy można już powiedzieć?
Na ten moment Lewica nie ma swojego kandydata <laughs> na, na, pre, na prezydenta Bielska-Białej i jak będziemy mieli, to oczywiście taka informacja zostanie przekazana.
Czyli jednak...
Jest jeszcze za wcześnie, bo może się okazać, tak jak mówię, w tym tygodniu, że będzie wspólna lista koalicji piętnastego października i wiadomo, że wtedy no, <laughs> wspólna koalicja nie może mieć trzech albo czterech kandydatów na prezydenta. Jest wiele różnego rodzaju wariantów, które, które jakby są możliwe, które bierzemy pod uwagę, ale w tym tygodniu będą podejmowane decyzje, także jesteśmy jeszcze trochę przedwcześnie. W przyszłym tygodniu <laughs> chętnie, chętnie odpowiem, jak będzie się zachowywała na poziomie, rozumiem, miejskim, tak?
Tak, bo też...
Tak, Lewica, bo przecież wiadomo, że są kandydaci, że są wybory też I w Cieszynie, i w Żywcu, i w Pszczynie, i w Bielsku Białej, i, i głos lewicy na pewno będzie tutaj słyszalny, ale jesteśmy najbliżsi tego, żeby popierać kandydatów, to co dzisiaj mogę powiedzieć, kandydatów obywatelskich, samorządowych. Tego jesteśmy jakby najbliżej.
Mhm. A pan, zastanawiał się pan nad tym, gdyby na przykład nie trafiła się ta propozycja z Ministerstwa Infrastruktury, czy poszedłby pan na prezydenta kandydować?
Ja już startowałem w wyborach prezydenckich i nie, nie zamierzam, nie zamierzam na dzień dzisiejszy powtarzać tutaj swojego startu.
Tak, wiem.
Uważam, że to nie byłaby, to nie byłaby właściwa droga. Więc startowałem, mieszkańcy Bielska powiedzieli, że widzą mnie w innym miejscu, nie na, na fotelu prezydenta miasta Bielska Białej. Ja to z pokorą jakby przyjmuję, to, to rozstrzygnięcie z dwa tysiące czternastego roku.
Mhm. Jako poseł zasiadał pan w wielu komisjach, zespołach. Również tam był zespół związany z drogownictwem. No tutaj będą nowe zadania, także zastanawiam się, co pan wie o gospodarce morskiej na przykład albo o lotnictwie cywilnym.
Tak, ten obszar, którym zajmuje się infrastruktura, Ministerstwo Infrastruktury jest bardzo szeroki, bo faktycznie i lotnictwo, i, i żegluga morska, i żegluga śródlądowa, i drogownictwo, i kolejnictwo, i transport modalny, czyli ten mieszany, to są różne instytucje, które podlegają pod Ministerstwo Infrastruktury, tak jak Inspekcja Transportu Drogowego. Także ten obszar jest bardzo szeroki, to jest naprawdę bardzo duże ministerstwo z szerokim zakresem kompetencji, ale też z bardzo ważnymi zadaniami do realizacji we współpracy z urzędami wojewodów, we współpracy z samorządami. Przecież w ostatnich latach było realizowanych wiele inwestycji. My chcielibyśmy to robić przede wszystkim w sposób transparentny, niezależnie od tego, kto jaką ma legitymację partyjną, czy jej, czy jej nie ma, żeby było jasne, jakie są reguły dostępu do środków finansowych, że liczy się tylko i wyłącznie merytoryczność, liczy się tylko i wyłącznie dobrze przygotowany projekt ze strony samorządowej, a nie to, kto ma lepsze relacje i, i właściwą legitymację. To, co było wcześniej, na pewno musimy głęboko zakopać i wprowadzamy nowe, transparentne standardy dostępu do środków publicznych.
Nowa funkcja brzmi bardzo poważnie, a czym tak naprawdę będzie pan tam się zajmował?
Jesteśmy jeszcze w trakcie rozmów, nie ma jeszcze zarządzenia o, o, o podziale zadań. Natomiast nie ukrywam, ja jestem prawnikiem, mam bogate doświadczenie w samorządzie i wojewódzkim, i w samorządzie lokalnym, miejskim. Bardzo interesujące byłoby odpowiadanie za, za finansowanie inwestycji, niezależnie od tego, jaki, jakie to byłyby inwestycje. Również dobrze bym się czuł nadzorując środki europejskie, ale jakby to, to, to wszystko jest jeszcze jakby przed nami. Myślę, że w ciągu tego tygodnia te decyzje o podziale kompetencji zostaną podjęte.
I rozumiem, że jak najbardziej kompetencje pan posiada.
<laughs> Doświadczenie, kompetencje, tak. Jeżeli chodzi o zarządzanie funduszami europejskimi, rozliczanie i, i, i jakby dbanie o finanse publiczne, no przecież to są rzeczy, które praktycznie od dwa tysiące trzeciego roku były mi bardzo bliskie, realizowałem je, zarządzałem ogromnymi budżetami, miliardowymi budżetami i e, wszystkie kontrole, e, wszystkie oceny, e, które e, były i w trakcie, i następcze, wypadały dla mnie bardzo dobrze. Także to, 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 to myślę, że to jest taką najlepszą oceną, bo każdy może się chwalić, <laughs> ale najlepsze są te wyniki, które kontroli, które przychodzą i, i, i te raporty, które są potem przedkładane, przełożone.
Oczywiście będziemy śledzić pańskie poczynania, tak jak było to za czasów zasiadania w ławach poselskich. No i gratuluję nowej funkcji w rządzie.
Bardzo dziękuję. Ja, ja chcę ze swojej strony powiedzieć, że jestem po pierwszych spotkaniach już z samorządowcami z, z naszego regionu, bo to jest bardzo, naprawdę bardzo dobra informacja, że, że w tym resorcie nasz region ma swojego przedstawiciela i wierzę, że to będzie taki impuls, który pozwoli nam zrealizować te ważne inwestycje. Wiele lat mówi się o... Spotykaliśmy się z panem redaktorem przecież na, na, na tej zamkniętej od dwa tysiące dziewiątego tak. roku linii kolejowej sto dziewięćdziesiąt Bielsko-Biała, Skoczów, Cieszyn. Będąc tam, jestem przekonany, że uda mi się, że, że, że uda mi się i wręcz mogę zadeklarować, że przypilnuję, żeby ta inwestycja w końcu została zrealizowana. Cały czas czekamy na dokończenie trasy na, na, na Zwardoń, mówię tutaj o drodze ekspresowej S jeden.
Mhm.
To też, to, to tak, to, ale to jest też linia kolejowa Czechowice-Dziedzice i, i połączenie Bielska z Krakowem, Żywca z Krakowem, przebudowa tutaj tej linii kolejowej Bielsko-Biała-Żywiec.
I jeszcze Beskidzka Droga Integracyjna, również ogromne wyzwanie.
No przecież wszyscy wiemy, że, że ten temat jest wałkowany od, nie wiem, od ośmiu lat. PiS cały czas o tym mówił, mówił, ale nic nie zrobił, tak? Więc my jesteśmy zdeterminowani, żeby te ważne inwestycje, które od lat są odkładane w naszym regionie, zostały zrealizowane. Oczywiście kluczowa sprawa to również połączenie, dokończenie trasy na, na Mysłowice, na węzeł kosztowy z, z Bielska Białej i Beskidzka Droga Integracyjna. Wierzę, że uda się te zadania zrealizować, tym bardziej, że przecież w Ministerstwie Infrastruktury mamy również posła naszego regionu, posła Suchonia, więc wierzę, że, że ta współpraca będzie bardzo dobrze się układała.
Poseł Nykiel również zaangażowana była w walkę o środki na realizację tych działań infrastrukturalnych, tak samo poseł Pępek. Myślę, że, że tutaj wspólnie w, w tym układzie naszej czwórki jeszcze z posłem Tajnerem uda się doprowadzić do tego, że te ważne inwestycje w naszym regionie ruszą z kopyta.
Również mamy takie, takie nadzieje, no i życzymy powodzenia.
Bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się, że byłem pana redaktora i państwa gościem.
Dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Przemysław Koperski, wiceminister w Ministerstwie Infrastruktury. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.